Siemaneczko, siemaneczko. Z tej strony Alfa i Beta. Znajdujemy się dzisiaj nad Jeziorem Białym. Przepraszam za sapy, ale się zmęczyłem. No i co? Będziemy tutaj chodzić z wykrywaczem po plażach oczywiście. No i co? Będziemy szukać współczesnych fantów, pieniędzy, jakiejś biżuterii. Nie no, marzenia są, ale nie no, pozbieram przynajmniej śmieci. No i co? Do pierwszego.
Sygnał 47, 48. Jak na 10 groszy. Dyszkę. Ten sygnał, ale to chyba ta złotówka będzie z nowych. Sygnał taki. A nie, 51. Co mi coś mówią, że jest. No i co, mamy złotóweczkę. Czyżby 200 groszy? Sygnał niezmienny. I mamy kolejną dwójeczkę zleżałą. Tym razem kolejne dzięki. 5 groszy. 10 groszy. Mamy jakąś monetkę zagraniczną. 20 czegoś. 2016. Tutaj trafiłem depozyt moniaków. Złoty 20, 30, 47, złoty 47. Kolejny depozycik. 30, 40, 2 grosze. A tym razem 5 groszy i grosz w jednym dołku. Sygnał 60, 61. Czy będzie 500 groszy, czy 1 grosz? Oczywiście, że 500 groszy. 10 groszy. Sygnał 60, 61. Czy będzie 500 groszy, czy grosz? Mamy piątunię. Taka świeża.
Tymczasem dwie dziesiątki, 20 groszy w jednym dołeczku. Tym razem tylko 20 groszy. Robi się coraz słabiej. Brak sygnałów, a jak sygnał to śmieć. A tym razem mamy furę. Kabriolecik. Można lecieć na wakacje taką furką. <laughs> Bum bum. Sygnał 48, 20 groszy. Sygnał 60, 62. Jest jakaś moneta. O, pan Nowotko. 20 zł pyrly. Pan Nowotko. Że to jeszcze się tu stało? Sygnał 60 czysty. Co to będzie? Czy będzie 500 groszy, czy grosz? To jest. Nie trafiłem. Jest piątunia. Piątunia zawsze cieszy. Sygnał 52. Zobaczcie, zecik na wierzchu. Przyszła pora na podsumowanie dzisiejszego wypadu. To tak. Kapsle, długopis, zrywki, tu suwak błyskawiczny, pineska, jakiś plot plandeki, śrubki, śruby, bezpiecznik, czy tam co to, bum bum, kabriolecik. I tak z nominałów wpadło nam 3 piąteczki współczesne, 2 dwójeczki, 3 jedyneczki, 20, dwa słupki 10 groszówek, 3 piąteczki, 2 dwójeczki i dwa słupeczki jednogroszówek i 20 zł nowotko, pyrle i 20 czegoś tam jeszcze wpadło nam, nie wiem co to za monetka.
Nominałów padło nam tak, już liczymy: 15, 19, 22, 22, 50, 23, 60, 23, 70, 24 zł za okrąglenie. Dobra, jeśli się podobało, poproszę łapeczkę do góry, subskrypcję i do następnego. Heja.